Czyli tak, Monik- pani Monika Herman. Pani Monika Herman pracuje z dziećmi i młodzieżą. Zajmuje się profilaktyką, dba o to, żeby dzieciaki umiały też same zadbać o to, żeby uniknąć różnych niebezpiecznych zdarzeń. Co ją pasjonuje? Czytanie, fotografia, pływanie. To jest właśnie hobby pani Moniki. A jej największy skarb to dwóch wspaniałych synów, przynajmniej tak o tym mówi. To pani Monika Herman.
Kolejna kandydatka to pani Maria Kapuścińska, aktywna, aktywna działaczka Bydgoskiego Polskiego Czerwonego Krzyża od trzydziestu pięciu lat, prawda pani Mario? Nie pomyliłam się? Nie lubi ponuraków, kocha pracę z młodzieżą, jest optymistko, optymistką, co widać zresztą w tej chwili, a jej praca to jest jej pasja. Od czterech lat pani Maria koordynuje akcję charytatywną, o której chyba wszyscy słyszeliśmy, Stop Bosym Stopom.
Aha! No to zaraz. Pani Paulina Rybak.
Ale pani Pauliny Rybak nie ma.
Pani Pauliny Rybak nie ma z nami, ale brawo rzeczywiście.
Ale brawa, prawda? Należą się.
Pani Paulina Rybak, miejsce trzecie w naszym plebiscycie. W wyniku głosowania to właśnie ona zajęła, zajęła tę pozycję. Te, te pamiątki przekażemy, tak?
Na pewno to zrobimy.
Do miejsca trzeciego w porządku. W takim razie my...
Widzę, że pani, która zajęła, zajęła drugie miejsce, jest. Także tak, jest.
Ale spoglądasz w tamtym kierunku, już wszystko zdradzasz.
Ale
Dobrze, w takim razie ujawniamy, kto zajął miejsce drugie w plebiscycie Kobieta Roku dwa tysiące dziewięć.
nie, nie, nie zdradzę.
Pani Maria Kapuścińska.
Pani Maria.
Pani Mario, gratuluję serdecznie. Poproszę zastępcę dyrektora handlowego agencji gra i szefa agencji gra w Bydgoszczy, Patryka Temskiego, o wręczenie nagrody.
Patryk Dębski.
Też Patryk bardzo chciał, po długich negocjacjach udało się. Miejsce drugie. Momencik.
To jest talon o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych od naszego sponsora, z salon Spajeczny Ba. Jest Spajeczne Spa, bo ten pomaga, przepraszam.
Bajeczny spa.
E, proszę bardzo.
I taka sympatyczna statuetka.
A jeszcze mam inne nagrody. To jeszcze nie wszystko.
Tak, jeszcze kwiaty, na pewno. Patryk, jak świetnie się prezentujesz. Jeszcze raz poprosimy o brawa, chwila dla reportera. Musimy to uwiecznić, tak żeby rozpropagować fakt, że pani Maria Kapuścińska zajęła, zajęła miejsce drugie w plebiscycie Kobieta Roku dwa tysiące dziewięć.
Jeszcze dodaję upominki od hotelu Focus i od perfumerii Douglas.
To ja bym bardzo chciał, żebyśmy teraz już pani Marii pomogli, a na pewno żebyś pomogła jej przytrzymać nagrodę. No właśnie to jest zawsze problem przy wręczaniu nagród. Nikt go nie potrafi do końca rozwiązać dobrze. Pani Mario!
Gratulujemy.
W związku z tym, że Pani jest kobietą aktywną i odważną, liczymy na to, że Pani zechce dwa tysiące dziewięć. Zróbmy jakiś nastrój, podniosły moment.
Uwaga, uwaga! Za chwilę wszystko będzie jasne. Miejsce pierwsze w naszym plebiscycie zajęła, mam powiedzieć?
Proszę bardzo. Pani Czesława Marciniak. Pani Czesławo, czujemy, że jest Pani zaskoczona. Łzy już się pojawiły.
I zapraszamy Edytę Kędzior-Krawiec, prezesa grupy GRA, o wręczenie nagrody.
Poprosimy o wręczenie nagrody Edytę Kędzior-Krawiec. Panią Czesławę oczywiście na środek. Dlaczego jest Pani w szoku? Pani Czesławo.
Dlatego jestem w szoku, ponieważ tak zacne kandydatki. Nigdy nie myślałam, że ja będę na pierwszym miejscu. Nie chciałam być na końcu, to powiem prawdę.
A to prawda.
Ale na początku nie, po prostu chylę czoła wszystkim moim koleżankom, ponieważ jesteście naprawdę taką wielką osobowością, że ja tylko mogę koło was stanąć obok. Naprawdę. <laughs> Naprawdę nie wiem, co wam powiedzieć. Jestem pełna podziwu, podziwu to, co robicie, to, co e, prezentujecie tu na terenie naszego miasta, ale myślę, że w waszych domach jest to samo i tylko zazdroszczę tym domownikom, które mają e, taką sposobność być z wami. Naprawdę, naprawdę, ja nie byłam na pierwszym tu spotkaniu, nie mogłam e, z wszystkimi tutaj się zobaczyć, ale jestem na ostatnim i cieszę się, że was widzę i mogę naprawdę ukłonić się i wam pogratulować to, co naprawdę robicie. Jeszcze raz.
Budzi ogromny szacunek, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Pani jest pierwsza między pierwszymi, poważnie.
Od trzydziestu pięciu lat pani pomaga mieszkańcom Bydgoszczy.
Ja jeszcze, jeszcze nie mogę ochłonąć, bo naprawdę ja nie zasługuję. No nie zasługuję.
Ale my się z tym nie zgadzamy.
Zaraz odbiorę Pani mikrofon.
Nikt się z tym nie zgadza.
Pani Czesławo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Pani Czesława jak najbardziej zasługuje. Dostała największą ilość głosów i została numerem jeden w plebiscycie Kobieta Roku dwa tysiące dziewięć. Ale tak jak mówiliśmy, wszystkie panie, w związku z tym, że zostały zauważone, były głosy na wszystkie panie, bo nie było takiego przypadku. Sprawdzaliśmy, żeby któraś z pań głosów nie dostawała. Konkurencja była duża, ale pani Czesława tych głosów dostała najwięcej.
Ale jeszcze zdradźmy, co jest nagrodą główną. To jest bon o wartości do aż tysiąc złotych do wykorzystania w salonie Bajeczne and Spa.
Proszę. Pani Czesławo, jeszcze raz brawa.
Będzie mogła pani się zrelaksować i odpocząć.
Drogie panie, także już wszystko